Była żona Michała Wiśniewskiego, która zarzucała mu chorowanie na H I V, przerwała milczenie. Po tym, jak na jaw wyszło, że jej były mąż odchodzi od Dominiki Tajner, kobieta w ostrych słowach postanowiła skomentować całe zamieszanie związane z najgłośniejszym obecnie rozwodem w polskim showbiznesie. Była żona Wiśniewskiego, która oskarżała go o chorowanie na H I V, przerywa milczenie. Magda Femme, która była pierwszą wybranką serca Wiśniewskiego, postanowiła opowiedzieć o tym, co sądzi o rozwodzie swojego byłego ukochanego. Tak ostrych słów sam lider Ich Troje nie mógł się spodziewać. Nazywała Wiśniewskiego chorym na H I V. Teraz komentuje jego rozwód. Relacja Magdy Femme i lidera zespołu Ich Troje w ciągu ostatnimi czasy była bardzo zła. Kobieta swego czasu oskarżała nawet muzyka, że ten jest chory na H I V i nie informuje o tym swoich partnerek seksualnych. Magda F. zagroziła dziś mojej żonie, że opublikuje badania, które wykazują, że mam H I V. W O F, na bogato. Rak już nikogo nie dziwi. Teraz nawet moja żona wierzy, że ma H I V. Słaba sytuacja, pisał Wiśniewski lata temu, gdy dopiero zaczynał pożycie małżeńskie z Dominiką Tajner. Po wypowiedzi byłej wokalistki Ich Troje, Wiśniewski postanowił zdyskredytować ją, opowiadając sekrety dotyczącego jej homoseksualnej relacji z inną kobietą. Nie mam pretensji do tego, że przez dziesięć lat była z kobietą, nawet żal mi Anika dziesięciu straconych jej lat i pięciu moich mówi wszystko. Gdzie wiatr wieje, tam się femmowa podkłada, a nuż zawieje w jej stronę. Na razie jednak pochmurno, nic nie wieje, więc szuka okazji, aby wszcząć zamęt. I udało się, ripostował Wiśniewski. Jakby tego było mało, Magda Femme postanowiła także odnieść się rozwodu między córką Apoloniusza Tajnera a swoim byłym ukochanym. Złośliwości nie brakowało. Femme, życzę miłego rozwodu. Magda Femme w swoich social mediach przyznała, że wszystkie od początku tego tygodnia zarzucają ją pytaniami dotyczącymi rozwodu jej byłego męża. Na swoim Facebooku napisała o tym, że takie pytania są bardzo niezasadne, ponieważ nie dość, że nie interesuje jej już to, co robi ze swoim życiem były mąż, to rozwodów w życiu piosenkarza było na tyle dużo, że nie powinno się do tego przykładać większej wagi. Napiszę jeden raz, tak jak poprzednio i poprzednio. Ponownie mnie to nie interesuje. Naprawdę temat z tą osobą jest dla mnie zamknięty od pięknych nastu lat. Życzę miłego rozwodu oraz proponuję dokupić na Grouponie kilka kolejnych pakietów do Urzędu Stanu Cywilnego. Pozdrawiam.